E, przychodzę dzisiaj do Was z testem, testem podkładu A A Makeup Lumi. Ja mam w kolorze sto pięć Sand i one teraz, jak było minus czterdzieści w Hebe, ja za niego zapłaciłam dziesięć złotych. Mam, słuchajcie, z A A, miałam kilka tych podkładów właśnie, filler satin mi się już skończył i ogólnie w tym, w tej serii satin miałam kolor light beige, który bardzo mi się podobał, bo był taki właśnie delikatnie żółtawy, nie jakoś bardzo, wiecie, przesadnie. I stwierdziłam, że właśnie chcę spróbować teraz ten, bo też o nim słyszałam dużo dobrego. Ogólnie jeżeli chodzi o opakowania, to ja zdecydowanie wolę, kiedy podkłady są jednak w takich buteleczkach, ale na pewno takie opakowanie jest bardziej ekonomiczne, jest lżejsze, no i wygodniejsze do jakiegoś, wiecie, przechowywania w kosmetyczce, jeżeli po prostu podróżujemy. To to jest ta pierwsza rzecz, którą będziemy dzisiaj testować. I przy okazji testu tego podkładu chciałabym pokazać Wam też właśnie działanie tej gąbeczki. To jest gąbeczka Blend It. I ja mam już, słuchajcie, ją może około miesiąca. I tak ona wygląda po miesiącu. Wydaje mi się, że wygląda no idealnie, nic po prostu nie widać po niej, wiecie, jakichś śladów użytkowania, nigdzie nic się nie wdrapało ani nic. Pokażę Wam teraz i opowiem po prostu trochę o działaniu tej gąbeczki, bo jest to yy, niedroga gąbeczka. Ona, ja za nią chyba dałam około dwudziestu pięciu złotych na e, sklepie Mint Shop. Dobra, przejdziemy po prostu teraz do aplikacji. Ja w ogóle uwielbiam podkłady y, rozświetlające, tak? Słuchajcie, nałożyłam na pół twarzy, pół twarzy nie. Żebyście mogły zobaczyć właśnie tą różnicę, że krycie jest jak najbardziej dla mnie zadowalające. To nie jest taka, wiecie, blacha, nie jest to takie płaskie wykończenie mocno kryjące. Jest to, w, w, dla mnie jest to takie właśnie idealne krycie na co dzień. Ja na co dzień nienawidzę takich mocnych kryć, tylko takie bardziej, wiecie, naturalne, naturalne właśnie wykończenie yy, i krycie. Powiedziałabym, że jest to takie średnie. Jak widzicie, zakryło jakieś tutaj moje zaczerwienienia, piegi. No i to właściwie wszystko, co posiadam na swojej twarzy, czyli zaczerwienienia i piegi. I tutaj mam takie trochę zasinienia pod oczami. To tutaj, jak widzicie, zakryło to właśnie ten podkład. Kolor jest dla mnie, uważam, idealny. Teraz nałożę go na drugą część twarzy.
Tak prezentuje się, słuchajcie, nałożony podkład. Bardzo mi się podoba. Podoba mi się jego wykończenie, podoba mi się jego kolor i podoba mi się jego krycie. Na razie nie widzę w nim minusów. Zobaczymy, jak będzie z jego utrzymaniem się. Tutaj jest napisane, że on utrzymuje się szesnaście godzin. Zobaczymy. Ja zaraz chcę właśnie zobaczyć, jak długo on będzie się utrzymywał. Bo na razie naprawdę nie mam do niego żadnych e, zastrzeżeń. zastrzeżeń. Tak jak mówię, bardzo dobry podkład po prostu na co dzień. Teraz, jeżeli chodzi o gąbeczkę, ja w ogóle, tak jak Wam mówiłam, ja już ją stosuję od około miesiąca i jestem nią naprawdę zachwycona. E, Jest fantastyczna, jest bardzo porównywalna do Beauty Blendera, tak samo delikatna, świetnie się nią pracuje właśnie, bardzo, nawet powiem Wam szczerze, że jakoś nie trudno się ją wymywa, bo, bo nie wiem, jak kiedyś miałam Beauty Blendera, to o wiele trudniej z niego wymywało się produkt, a z tej jest to o wiele, o wiele łatwiejsze. No i cena. Ja ją kupiłam chyba za dwadzieścia albo dwadzieścia pięć złotych właśnie na sklepie Mint Shop, także jeżeli szukacie, wiecie, lubicie po prostu aplikację gąbeczką lub chciałybyście spróbować, a wiadomo, szkoda jest wydać te około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych na Beauty Blendera, to muszę Wam powiedzieć, że to naprawdę się praktycznie niczym nie różni. Nie pamiętam już, bo Beauty Blendera miałam dość dawno, czy Beauty Blender nie jest ba- troszkę bardziej miękki, ale yy, no nie wiem, nie pamiętam. Ona jest troszeczkę może bardziej twardsza, ale to też przez to, że teraz ją myłam i wiecie, ona chyba jak jest tak po prostu do użytku, to nie jest bardziej miękka niż teraz taka po myciu, może trochę tam, wiecie, jeszcze z jakiegoś produktu. No dobra, to ja teraz wykończę makijaż i później do Was wrócę, pokażę Wam, jak wygląda właśnie podkład z wykończonym makijażem. I tak, słuchajcie, prezentuje się wykończony już makijaż. Myślę, że wygląda tak po prostu, wiecie, tak po prostu normalnie, dobrze na co dzień. Na co dzień, tak jak mówię, tak po prostu dobrze. Wystarczająco. Dalej bardzo mi się podoba, nawet po wykończeniu. Ja tutaj go utrwaliłam pudrem rozświetlającym, a na reszcie twarzy e, po prostu takim <laughs> niezawodnym z tej matem z Rimmela. W kolorze ogólnie transparentnym, czyli takim, który nie zmienia koloru. I teraz co jeszcze bym chciała Wam powiedzieć. Nie zauważyłam też na twarzy jakoś, żeby on ściemniał, zmienił swój kolor, aczkolwiek kiedy patrzę tutaj na rękę, to trochę jak gdyby on Mm, zrobił się bardziej pomarańczowy, no ale tak jak mówię, na twarzy jakoś tego nie widzę, także do zobaczenia później. Aha, bo oczywiście do Was wieczorem i wtedy powiem Wam, jak on się zachowywał w ciągu dnia, no i czy gdzieś się pościerał, chociaż podejrzewam, że w tych miejscach tutaj może się oczywiście najszybciej zatrzeć. To do później.
Cześć, przychodzę do Was już po to, żeby podsumować podkład A A Lumi. Ja mam, tak jak mówiłam, w kolorze Sand. W sumie muszę Wam powiedzieć, że wydaje mi się, że trochę ten kolor, nie wiem, czy nie jest trochę dla mnie już teraz za jasny, kiedy jestem trochę opalona. Ale to, co chciałabym Wam powiedzieć o samym podkładzie, że tak powiem, to on wszędzie trzyma mi się naprawdę bardzo dobrze. Ogólnie powiem szczerze, że jestem w ogóle zadowolona z tego podkładu. On jest dla mnie jak najbardziej za plus, przede wszystkim za cenę. Po drugie za kolor i w ogóle za kolory, bo ma bardzo ładne kolory. Po trzecie za krycie. I jeżeli chodzi o utrzymanie się jego, to jest to też takie, wiecie, fajnie się utrzymuje, nie ściera się jakoś brzydko, bo niektóre podkłady tak się ścierają bardzo plamiasto. On tego nie robi i wydaje mi się, że jak za taką cenę, to naprawdę to jest bardzo dobry podkład, także bardzo szczerze, ja już go w ogóle polecam wszelkim moim, wiecie, tutaj znajomym, tak bardziej, że odkryłam taki bardzo fajny podkład, szczególnie, że teraz zbliża się sezon wakacji, czyli w ogóle używamy bardziej takich rzeczy, ups, rozświetlających, także ja też jak najbardziej Wam polecam, w ogóle wiecie, na jakichś y, przecenach możecie go wyhaczyć, chyba nawet dzisiaj go widziałam w Heberze, jest za dwanaście złotych, także szczerze polecam. To nie jest dużo, żeby sprawdzić dany podkład. I to tyle, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i trzymajcie się ciepło do następnego już filmiku. Pa, pa.